Puls biznesu do słuchania.
Sonię Wędrychowicz-Horbatowską, obecnie starszego doradcę w McKinsey & Company, mogliście poznać w jednym z wcześniejszych podcastów o menedżerach, którzy robią międzynarodową karierę. Ale zanim pani Sonia zaczęła pracować w Malezji czy Stanach, studiowała, również za granicą. Zapytałam ją, co jej to dało.
Studiowałam w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie. I to, co mi to dało, to na pewno wspaniałe kontakty z ludźmi z całego świata, międzynarodowe, ale też z drugiej strony zrozumienie, w jak zupełnie inny sposób uczeni są studenci w różnych strefach kulturowych. To, jak uczy się w Wielkiej Brytanii, bardzo różni się od tego, w jaki sposób studenci zachęcani są do przyswajania wiedzy, na przykład w Nowym Jorku, w Stanach Zjednoczonych, gdzie studiowałam. W Wielkiej Brytanii głównie kładziono nacisk na eseje, na wypowiadanie się. Nigdy nie było jednej odpowiedzi na dane pytanie. Zwykle jakość naszych prac zależała od tego, w jaki sposób byliśmy w stanie użyć argumentów na potwierdzenie naszych tez. W Stanach Zjednoczonych kładziono bardzo duży nacisk na pytania wielokrotnego wyboru, gdzie zawsze była jedna odpowiedź, którą trzeba było wybrać i to były takie właśnie testy, które muszę powiedzieć, że sprawiały mi więcej trudności niż te eseje w Wielkiej Brytanii. Z drugiej strony to też proszę pamiętać, że to było ponad 30 lat temu, więc wiele się zmieniło, ale to, co było taką dużą nowością w Stanach Zjednoczonych, to była ta praca zespołowa i różnego rodzaju tak zwane studia przypadku. Tego nie było jeszcze wtedy w Wielkiej Brytanii, już nie mówiąc o Polsce. Natomiast Kanada była gdzieś tam pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Wielką Brytanią i oni w taki bardzo harmonijny sposób łączyli takie różne sposoby nauczania i też miałam tam szansę spotkania ludzi z całego świata i te przyjaźnie przetrwały do dzisiaj.
A z tych trzech systemów, który by pani wybrała?
Teraz jak patrzę z perspektywy, to chyba taki najbardziej przyjazny był ten w Kanadzie, bo on był bardzo zbalansowany pomiędzy z jednej strony daniem człowiekowi dużej możliwości działania i wypowiadania się swobodnie, przedstawiania swoich argumentów, a z drugiej strony też stawiał bardzo na studia w przypadku i pracę zespołową. Także myślę, że chyba w Kanadzie podobało mi się najbardziej.
A dlaczego pani wybrała kilka uniwersytetów?
Ja zaczęłam wyjeżdżać za granicę dosłownie 2 lata po tym, jak runął mur berliński.
I wcześniej nam, studentom w Polsce, w ogóle nie marzyło się, że kiedykolwiek będziemy mogli wyjechać za granicę. I to był okres, kiedy wiele uniwersytetów zagranicznych zwracały się do naszych uczelni i tworzyło takie programy wymiany studentów po to, żeby dać nam, Polakom, ale w ogóle generalnie studentom z Europy Środkowo-Wschodniej, którzy nagle znaleźli się w innym systemie, danie szansy poznania, jak wyglądają studia i nauczanie za granicą. Także to było trochę tak, że to były bardziej wymiany studenckie niż takie prawdziwe studia, gdzie ja na początku zostałam wybrana na studia do Wielkiej Brytanii. To była wymiana studentów pomiędzy dwoma uczelniami, takimi powiedzmy, które ze sobą współpracowały, moją uczelnią SGH i uczelnią w Londynie. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to to był program sponsorowany przez jedną z firm audytorskich, która wybrała 3 osoby z Europy Środkowo-Wschodniej, żeby studiowały tam na uniwersytecie w Nowym Jorku. I ja byłam jedną z tych osób, także to były studia tylko w czasie wakacji, taki krótki kurs, który był sponsorowany. A studia w Kanadzie to była już moja taka świadoma decyzja wyjazdu na studia podyplomowe. I to były ostatnie moje studia zagraniczne, roczne i to był taki typowy już program menedżerski.
A teraz pani ma już duże dzieci i syn studiuje za granicą. Jestem ciekawa, czy musiała go pani do tego namawiać?
Moje dzieci wyjechały z Polski, jak miały 8 i 13 lat. Mój syn miał 13 lat i właśnie kończył szkołę podstawową i tak naprawdę większość takiego świadomego życia w szkołach przed uniwersytetem spędził za granicą. I myślę, że było dla niego naturalne. My mieszkaliśmy w Singapurze, jak on wybierał szkołę, do której chciał pójść, swój uniwersytet. I było dla niego naturalne, że to będzie gdzieś szkoła pomiędzy Wielką Brytanią, Stanami Zjednoczonymi, Australią czy inną szkołą europejską i ostatecznie zdecydował się na szkołę w Holandii. Myślę, że w ogóle nie rozważał pójścia na uniwersytet w Polsce, może dlatego, że większość jego kolegów po prostu wybierała się w inne miejsca.
A myśli pani, że są jakieś plusy studiowania w Polsce?
Myślę, że tak. Muszę pani powiedzieć, że byłam bardzo zaskoczona, jak pracowałam w Malezji i kilka osób, Malezyjczyków, moich pracowników, podeszło do mnie i zapytało, co myślę o tym, żeby wysłali swoje dzieci na studia do Polski. Ja wtedy się bardzo zdziwiłam, dlatego że tak daleko jak Polska jest do Malezji, tak daleko Malezja jest do Polski i nie przypuszczałam, że w ogóle ktoś mógł brać pod uwagę nasz kraj, ale powiedzieli mi wtedy, że dużym plusem studiów w Polsce, i to jest takie ciekawe z punktu widzenia właśnie zagranicznych studentów, jest to, że studia są dosyć mało kosztowne, podobnie z kosztami utrzymania, a jednocześnie jest bardzo wysoki poziom. Przynajmniej taką mamy opinię za granicą. I jeżeli kogoś nie stać lub z innych powodów nie chce, żeby dzieciaki studiowały w takich najbardziej jasnych dla nich lokalizacjach, jak na przykład Wielka Brytania, Australia czy Stany Zjednoczone, to Polska i w ogóle kraje tutaj naszego regionu stają się coraz bardziej atrakcyjne. Druga rzecz, którą chciałam powiedzieć, to to, że polskie uniwersytety też bardzo często mają teraz programy wymiany studentów za granicą, więc to też daje szansę otwarcia się i nawiązania kontaktów tylko poza tymi lokalnymi. Mamy też dużo studentów, wielu studentów z zagranicy, wiele z naszych studiów jest przekazywane w języku angielskim, więc myślę, że na pewno istnieje bardzo dużo plusów i też sporo zależy od tego, na jakich Natrafimy profesorów i kolegów na tych studiach i myślę, że to wcale nie jest najgorsze rozwiązanie. Proszę pamiętać o tym, że jak ja się przedstawiam i mówię o uczelni, którą skończyłam, to zawsze mówię o tym, że skończyłam studia w Polsce, a przy okazji studiowałam za granicą.
Czyli nie jest to jakimś zamknięciem kariery.
Absolutnie nie. <laughs>
Bardzo Pani dziękuję za te wszystkie informacje. Naszym gościem była Pani Sonia Wędrychowicz-Horbatowska, starszy doradca w McKinsey & Company.
Dziękuję bardzo.